Warszawa, luty 1966 roku. Studio Telewizji Polskiej. Program Tele-Echo, najpopularniejszy program muzyczny w kraju. Miliony widzów przed telewizorami. Za kulisami chaos. Technicy biegali z kablami. Reżyser krzyczał do słuchawki. Asystenci sprawdzali listę występów. I w rogu stał młody mężczyzna. 28 lat. Długie ciemne włosy, dłuższe niż u kogokolwiek w telewizji. Gęsta ciemna broda, jedyna taka w polskiej muzyce rozrywkowej. Stary płaszcz, mimo że w studiu było ciepło. I oczy, intensywne, głębokie, patrzące na wszystko. Nikt na niego nie zwracał uwagi, nikt nie wiedział, kim jest. Nikt nie oczekiwał niczego szczególnego, bo Czesław Niemen był nikim. Jeszcze. Producent programu, Jerzy Markiewicz, przeglądał listę występów. 50 lat, garnitur, wąsy, cygaro w ręku. Człowiek, który decydował, kogo zobaczy Polska. Dobra, co mamy dzisiaj? Mruknął do asystentki. Czerwone gitary z nowym przebojem, Sława Przybylska, kabaret starszych panów i... Asystentka zawahała się. Jeszcze jeden. Kto? Czesław Niemen z zespołem Akwarele. Markiewicz zmarszczył brwi. Niemen? Nie znam. To ten z brodą. Stoi tam, w rogu. Markiewicz spojrzał na młodego mężczyznę w starym płaszczu, z włosami jak hippies, z brodą jak rabin. To ma wystąpić w telewizji? Markiewicz był wyraźnie niezadowolony. Wygląda jak włóczęga. Ma dobrą piosenkę. Dziwny jest ten świat. Redakcja go zaprosiła. Redakcja zaprosiła włóczęgę do Tele-Echo? Panie redaktorze, on podobno jest bardzo dobry. Podobno to nie wystarczy. Markiewicz zgasił cygaro. Dajemy mu 3 minuty. Na końcu programu, przed reklamą wody kolońskiej. Ale 3 minuty. I niech się ostrzyże przed wejściem na antenę. Niemen stał w rogu, słyszał wszystko. Każde słowo. Włóczęga. Niech się ostrzyże. 3 minuty. Nie zareagował. Nie podszedł. Nie protestował. Tylko stał i patrzył. Podeszła do niego młoda kobieta, charakteryzatorka, może 25 lat, ładna, z pędzlami w ręku. Pan Niemen? Muszę pana ucharakteryzować przed występem. Dobrze. I... Zawahała się. Producent powiedział, żeby pan... No wie pan, włosy... Żebym się ostrzygnął? Tak. Niemen uśmiechnął się. Nie ostrzygę się. Ale producent...
Producent może mnie wyrzucić, ale nie ostrzygę się. Charakteryzatorka patrzyła na niego, na jego spokój, na jego pewność, na coś w jego oczach, czego nie potrafiła nazwać. Wie pan co, powiedziała cicho. Ma pan rację, niech pan zostanie taki, jaki jest. Dziękuję. I nachyliła się bliżej. Niech pan im pokaże. Wszystkim. Studio wypełniało się, gwiazdy przychodziły. Czerwone gitary, najpopularniejszy zespół w Polsce, eleganckie garnitury, krótkie włosy, uśmiechy dla kamer, Sława Przybylska, królowa polskiej piosenki, wieczorowa suknia, diamenty, perfekcyjna fryzura. Kabaret starszych panów, legenda polskiego humoru, smokingu, muszki, dowcip, który znała cała Polska i Niemen w starym płaszczu, z długimi włosami, z brodą, stojący w rogu, sam. Ktoś z czerwonych gitar spojrzał na niego. Kto to jest? Spytał kolegę. Nie wiem, jakiś nowy. Wygląda jak z cyrku, śmiech. Niemen słyszał, nie reagował, czekał. Program się zaczął. Fanfary, światła, oklaski publiczności. Prowadzący Lucjan Kydryński wyszedł na scenę. Elegancki, elokwentny. Z uśmiechem, który znała cała Polska. Dobry wieczór Państwu, witamy w Tele-Echo. Oklaski. Dzisiejszy program będzie wyjątkowy. Mamy dla Państwa same gwiazdy. Więcej oklasków. Czerwone gitary zagrały pierwszy. Trzy piosenki, 10 minut. Owacja na stojąco. Sława Przybylska zaśpiewała drugą, dwie piosenki, 8 minut. Łzy w oczach publiczności. Kabaret starszych panów wystąpił trzeci. Trzy skecze, 15 minut. Śmiech, który było słychać na korytarzu. I wreszcie pod koniec programu Lucjan Kydryński spojrzał na kartki. A teraz zawahał się na ułamek sekundy. Młody artysta, proszę Państwa, Czesław Niemen z zespołem Akwarele. Oklaski, słabe, uprzejme. Nikt nie wiedział, kim jest ten człowiek. Niemen wszedł na scenę i publiczność zamilkła, bo on wyglądał inaczej, inaczej niż wszyscy, inaczej niż cokolwiek, co widzieli w telewizji. Długie, ciemne włosy opadające na ramiona, gęsta, ciemna broda zakrywająca pół twarzy. Ciemna koszula, żadnego garnituru, żadnego krawata. I oczy, te oczy, które patrzyły na publiczność jak na równych, nie z góry, nie z dołu, jak na ludzi. Za kulisami. Markiewicz syknął do asystentki. Mówiłem, żeby się ostrzygnął. Wygląda jak dzikus.
Nie chciał, panie redaktorze. To będzie katastrofa w publiczności. Ludzie szeptali. Co to za jeden? Skąd oni go wzięli? Wygląda jak beatnik. Niemen stanął przy mikrofonie. Rozejrzał się. Po publiczności, po kamerach, po świetle reflektorów i powiedział cicho: dzień dobry. Zaśpiewam państwu piosenkę, nazywa się Dziwny jest ten świat. Zespół Akwarele zaczął grać. Ciche intro, fortepian, gitara. I wtedy Niemen otworzył usta. Dziwny jest ten świat. I coś się stało. Coś, czego nikt się nie spodziewał. Jego głos wypełnił studio. Nie był to głos piosenkarza rozrywkowego. Nie był to głos, który śpiewał o miłości i tańcach. To był głos prawdy. Głęboki, chrapliwy, pełen bólu, którego nie dało się udawać. Gdzie jeszcze wciąż człowiek człowiekowi niesie śmierć, w publiczności cisza. Absolutna cisza. Ludzie przestali szeptać, przestali się wiercić, przestali oddychać, bo to, co słyszeli, było inne. Inne niż wszystko, co znali. Inne niż czerwone gitary. Inne niż Sława Przybylska. Inne niż cokolwiek w polskiej telewizji. I dziwne jest to, że od tylu lat człowiek człowieka wciąż nie poznał. Za kulisami Markiewicz stał z otwartymi ustami. Cygaro wypadło mu z ręki. Nie zauważył. Ktoś z czerwonych gitar, ten sam, który się śmiał, teraz stał bez ruchu, patrząc na scenę, na tego dziwaka z cyrku, który właśnie pokazywał, czym jest prawdziwa muzyka. Lecz są jeszcze na świecie ludzie, co kochają innych ludzi. W całej Polsce ludzie siedzieli przed telewizorami. Miliony ludzi w Warszawie, w Krakowie, w Gdańsku, w małych miasteczkach i wsiach. I wszyscy słuchali. Matka z trojgiem dzieci przestała zmywać naczynia. Stała przy telewizorze z mokrymi rękami, ze łzami w oczach. Robotnik po nocnej zmianie miał iść spać, ale nie szedł. Siedział przed telewizorem i słuchał. Staruszka w małym mieszkaniu pamiętała wojnę, pamiętała ból i słyszała ten ból w głosie młodego człowieka z brodą. I nadzieję daje im to. Niemen śpiewał refren i coś się zmieniło. Jego głos, który był cichy i bolesny, teraz rósł, wznosił się, krzyczał. Rzecz przyjdzie czas, zrozum wreszcie sam, nie możesz ciągle innych potępiać. To nie był śpiew. To był krzyk. Krzyk przeciwko światu, krzyk o zrozumienie, krzyk o miłość. Publiczność w studio Pastu płakała. Dosłownie płakała. Mężczyźni i kobiety, młodzi i starzy, płakali, bo ktoś wreszcie powiedział to, co czuli. Ktoś wreszcie wyśpiewał ich ból, ich pytania, ich nadzieję. Nie, nie możesz ciągle innych potępiać. Piosenka się skończyła. Ostatnia nuta zawisła w powietrzu. I zamilkła. Cisza. 2 sekundy. 3 sekundy. 5 sekund. Studio było jak w transie.
Nikt się nie ruszał, nikt nie mówił, nikt nie wiedział, co robić, bo właśnie usłyszeli coś, czego nie znali, coś, czego nie oczekiwali, coś, co zmieniło wszystko. I wtedy jedna osoba w pierwszym rzędzie zaczęła bić brawo, powoli, a potem druga osoba, i trzecia, i dziesiąta, i setna, i nagle cała publiczność wstała. Owacja na stojąco, krzyki, łzy, oklaski, które nie chciały się skończyć. Markiewicz stał za kulisami, blady jak ściana, z cygarkiem, które dawno zgasło. Asystentka podeszła do niego. Panie redaktorze, widziałaś to? Tak. Słyszałaś to? Tak. 3 minuty przed reklamą wody kolońskiej. Markiewicz pokręcił głową. I właśnie pokazał wszystkim, że jesteśmy idiotami. Panie redaktorze, ja chciałem, żeby się ostrzygnął. Markiewicz patrzył na scenę, gdzie Niemen wciąż stał, przyjmując oklaski. A on właśnie zmienił polską muzykę. Następnego dnia Telewizja Polska była zasypana listami. Tysiące listów. Kim jest ten człowiek z brodą? Chcemy więcej. Kiedy znowu zaśpiewa? Telefony nie przestawały dzwonić. Redakcja, która go zaprosiła na 3 minuty, teraz prosiła o stały udział. Wytwórnie płytowe, które wcześniej go ignorowały, teraz oferowały kontrakty. Dziennikarze, którzy nie wiedzieli, jak się nazywa, teraz pisali o nim artykuły. Czesław Niemen, nieznany artysta z brodą, obudził się jako gwiazda, ale on sam nie zmienił się. Wciąż nosił stary płaszcz, wciąż miał długie włosy, wciąż miał brodę, bo wiedział coś, czego Markiewicz i inni nie rozumieli. Że nie chodzi o wygląd, nie chodzi o garnitur i krótkie włosy, chodzi o prawdę. I prawda nie potrzebuje kostiumu. Tamto nagranie istnieje do dziś. Archiwalne nagranie z Tele-Echo, luty 1967. Można je znaleźć. Można je obejrzeć. I kiedy je oglądasz, widzisz. Widzisz młodego mężczyznę z brodą. Widzisz scenę, na której nikt go nie chciał. Widzisz publiczność, która nie wiedziała, czego się spodziewać. I słyszysz. Słyszysz głos, który zmienił wszystko. Słyszysz piosenkę, która stała się hymnem. Słyszysz moment, w którym nieznany artysta stał się legendą. 3 minuty przed reklamą wody kolońskiej i historia polskiej muzyki zmieniła się na zawsze. Ta historia nie jest o telewizji, nie jest o producentach i ich oczekiwaniach. Jest o tym, że prawdziwy talent nie potrzebuje pozwolenia, że prawda przebije się przez każdą barierę i że czasem wystarczą 3 minuty, żeby zmienić wszystko. Jeśli ta historia cię poruszyła, nie czekaj na pozwolenie. Nie czekaj, aż ktoś cię zauważy. Nie zmieniaj się, żeby pasować. Bądź sobą i pokaż światu, co potrafisz. Zostaw łapkę w górę dla wszystkich, którzy nie pasują i nie chcą pasować. I dla tych, którzy dają szansę dziwnym ludziom z brodą.
Subskrybuj kanał, bo w następnym odcinku opowiemy historię nocy, kiedy Niemen zagrał koncert dla jednej osoby i sekretu, który zmienił wszystko. Do zobaczenia. I pamiętaj, nie musisz się ostrzygać. Nie musisz się zmieniać. Musisz tylko śpiewać swoją prawdę. Reszta przyjdzie sama.